Cześć! Goszczę Was dzisiaj w kuchni, ponieważ chciałem się z Wami podzielić pewnym przepisem. Nie będzie to co prawda przepis na żadne wyszukane danie, ponieważ nie jestem autorytetem w tej dziedzinie, aczkolwiek spaghetti robię obłędne, ale tego przepisu Wam nie zdradzę. Zdradzę Wam za to inny przepis. Przepis na to, jak unikać dolegliwości bólowych w okolicy karku, barków, między łopatkami i w odcinku piersiowym podczas takich czynności jak gotowanie czy zmywanie naczyń, ponieważ wielu moich pacjentów ma z tym problem. Po pierwsze, zwróćcie uwagę przy gotowaniu, czy przedmiot, którym się zajmujecie, nie jest zbyt daleko Was, tak jak ma to miejsce teraz. Zobaczcie, stoję w pewnej odległości od blatu, papryka, którą chcę się zająć, jest dosyć daleko. Jeżeli teraz chciałbym ją pokroić, to wyglądałoby w ten sposób. Moje ręce są wyciągnięte w przód, więc cały ciężar moich rąk muszę dźwigać mięśniami barków, karku, mięśniami między łopatkami, plus jeszcze i tak muszę je dodatkowo napiąć, ponieważ muszę tą paprykę w tym wypadku przytrzymać i manewrować nożem, żeby sobie nie zrobić krzywdy. Więc aby uniknąć przeciążania tych mięśni, przysuńcie sobie te produkty bliżej Was i Wy stańcie dużo bliżej. Te mięśnie teraz dużo mniej się napracują, ponieważ moje ręce, zobaczcie, właściwie naturalnie zwisają, nie muszę ich dźwigać przed swoim ciałem. Dużo mniej pracy to wymaga niż w tej sytuacji. Więc numer jeden, produkty blisko Was, Wy blisko blatu. Po drugie, bardzo często jest tak, że blat jest dla Was za niski, albo na przykład zlew jest głęboki i musicie po te naczynia sięgnąć, żeby je umyć, no bo nie każde można włożyć do zmywarki, niektóre trzeba umyć manualnie, bo się do zmywarki nie nadają. I wtedy jesteście zwieszeni w przód, wisicie sobie na kręgosłupie piersiowym, no i generujecie właśnie te dolegliwości, o których powiedziałem. Aby tego uniknąć, stańcie sobie szeroko w rozkroku, co spowoduje, że wasze ciało się obniży, co spowoduje, że relatywnie blat będzie wyżej, czy zlew. I nie będziecie mieli tej tendencji do pochylania się, czyli po prostu obniżacie ciało. Plus możecie jeszcze oprzeć sobie biodra czy miednicę o blat, wtedy już w ogóle jak się oprzecie, nie będziecie musieli mięśniami dźwigać tego tułowia, on będzie sam prościutko utrzymywany. Więc fajna, fajna opcja. No i trzeci najczęstszy błąd podczas tych czynności jest taki, że bardzo często zwieszacie głowę. Jeżeli ta głowa przy tych czynnościach będzie tak wyglądała, no to będziecie cały czas wisieli na kręgosłupie szyjnym i będziecie przeciążali kręgosłup i mięśnie karku, które przyczepiają się właśnie też w odcinku piersiowym i między łopatkami. Więc zamiast pochylać głowę, zwróćcie uwagę na to, żeby głowa była w miarę prosto, a żeby wasze oczy były skierowane w dół, a nie głowa. Wtedy unikniecie problemów w karku. Trzy proste patenty. Pamiętajcie o nich, a nie będziecie mieli problemu podczas gotowania czy zmywania naczyń. Także miłego gotowania, cześć i smacznego.